Oficjalnie brazylijska drużyna Luminosity zmieniła dwóch graczy w swoich szeregach, a bowiem z drużyny odszedł Boltz oraz Steel, a w ich miejsce weszli Taco oraz F N X. Skład Luminosity wygląda wówczas następująco: F N X, Taco, Fallen, Fer oraz Coldzera. Jeden z najlepszych I G L na amerykańskiej scenie, Sean Gares, opuszcza Cloud nine. Zmiany były spowodowane słabymi wynikami tego zespołu, jak na razie Sina zastąpi Swag. Oficjalnie zostało potwierdzone, że Valve nie będzie wspierać I E M u w Katowicach. Podobno też te zawody odbędą się od czwartego do szóstego marca. Minimalna pula nagród na dzień dzisiejszy wynosi dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Lecz to może się jeszcze zmienić. Amerykańska drużyna Method przejęła pod swoje skrzydła Daveya, między innymi byłego zawodnika zespołu Free Soup. Ich skład wygląda na tą chwilę następująco: Silentem, Justen, Strebor, Davey oraz Toy. Duńska formacja M T W wraz z Olivernem, Minentem, Minetem poszukuje pozostałych czworo zawodników, którzy byliby w stanie sprostać oczekiwaniom tej legendarnej organizacji. Tym razem zmiana w składzie została zrobiona na naszym polskim podwórku, ponieważ do drużyny C S G O Lounge wraca Mouse, a Lord przechodzi na stanowisko trenera. W składzie C S G O Lounge mieszczą się Innocent, Michu, Mouse, Szpero oraz Oskarisz. Prestiżowe zawody I E M San Jose zakończyły się zwycięstwem Natus Vincere, wygrywając dwa zero z drużyną T S M. Nasi rodacy Virtus Pro niestety odpadli już w ćwierćfinałach, przegrywając dwa zero z Team Liquid. Przez wiele nieporozumień niemiecka organizacja U X Gaming rozwiązała kontrakt ze swoimi obecnymi graczami, powodem było między innymi afera z banem dla Xena na Faceit, czy też przez po prostu słabe wyniki tej drużyny. Ich skład prezentował się następująco: Faker, Jin, Syken, Xen oraz Felix. M T W, szukając nowych graczy, znalazła kolejnego. Sunde wraca oficjalnie do Counter Strike'a. Obecnie duńska formacja próbuje do siebie przekonać dwóch kolejnych graczy, czyli Zoniaka oraz Niko. Jeden z najlepszych obecnie amerykańskich zespołów Complexity został pozbawiony Valensa ze składu. Ich ekipa wygląda wówczas następująco: Semphis, Roka, Automatic oraz Sanch. Drużyna jest na etapie poszukiwania piątego zawodnika.